Cześć, w dzisiejszym odcinku test Samsunga Galaxy A5 w wersji 2016. Na początek warto zwrócić uwagę, że przy okazji Galaxy A5 Samsung zmienia nieco podejście do nazewnictwa, nie dodając kolejnego numerku przy urządzeniu, a dodając oznaczenie roku, na który telefon został zaprezentowany. Również nowością jest design w porównaniu z Galaxy A5, ponieważ odstąpiono od tego, co było w poprzedniku, mocno kierując się w stronę tego, co jest w Galaxy S6. Telefon jest wykonany w związku z tym z dwóch tafli szkła Gorilla czwartej generacji, delikatnie zaoblonych na krawędziach, które płynnie przechodzą w metalowy korpus, który również jest ścięty, w związku z tym rzeczywiście telefon dobrze trzyma się w dłoni, nie ma tutaj żadnych mocnych, ostrych krawędzi. Bryła jest nieco bardziej prostokątna niż przy okazji Galaxy S6, natomiast skojarzenie jest jednoznaczne. Jeśli chodzi o to, co mi się mniej podoba, to klawisze, które są po bokach samej obudowy. Myślę, że one mogły być większe, ale tak czy siak tutaj tak naprawdę nie ma żadnych elementów, do których mogę się jakoś bardzo przyczepić. Pod ekranem oczywiście jest klawisz domowy, to jest charakterystyczna cecha telefonów od tego producenta. Całość wygląda i prezentuje się naprawdę rewelacyjnie. Uważam, że to jest topowa jakość, topowe podejście do sposobu wykonania smartfonów. Taką możecie znaleźć również we flagowcach. Natomiast jeżeli chodzi o rzeczy, na które również warto zwrócić uwagę, no to na pewno fakt, że telefonu się nie da otworzyć, co nie jest zaskoczeniem, nie ma dostępu niestety do baterii, ale jest slot na karty pamięci, w związku z tym można ją rozbudować. Urządzenie pracuje na kartach nano SIM. Ekran ma 5,2 cala i rozdzielczość 1080p. Uważam, że to się przekłada na świetną ostrość. Wprawdzie w telefonach topowych znajdziecie wyższe rozdzielczości, ale tak naprawdę uważam, że wcale to nie jest potrzebne. Jeśli chodzi o samą matrycę, to ona jest wykonana w technologii Super AMOLED i to również jest zaleta, dlatego że jeśli chodzi o parametry, to one są fantastyczne. Jasność jest naprawdę dobra i czytelność w jasnym słońcu jest naprawdę świetna. Jeśli chodzi o kolory, to one wyglądają bardzo przyjemnie dla oka. Można sterować sobie również ich profilem, w związku z tym to jest pozytyw. Kontrast jest nieskończony, kąty widzenia są perfekcyjne, najlepsze z możliwych, w związku z tym wyświetlacz w tym urządzeniu jest jego dużym atutem. A5 2016 pracuje na 8-rdzeniowym układzie Exynos 7580 taktowanym zegarem 1,6 GHz z 2 GB pamięci operacyjnej i z układem graficznym Mali T720. Na rynku dostępna jest jeszcze wersja z Snapdragonem 615, natomiast myślę, że w Polsce dostaniecie raczej tą wersję z Exynosem. Jeśli chodzi o sam procesor, to uważam, że on jest średnio półkowy, to nie jest na pewno topowa liga. Ten układ możecie spotkać na przykład w Galaxy S5 Neo również. I on nieco odbiega wydajnością i ilością pamięci operacyjnej od tego, co jest dostępne na przykład w Huawei P8 albo w Honorze 7, czyli w mocnych konkurentach dostępnych za podobne pieniądze. Natomiast wydaje mi się, że akurat praca tego procesora jest naprawdę w porządku. W testach benchmarkowych wyniki są dobre, nie jakieś porywające, natomiast w codziennym użytkowaniu wszystko dzieje się naprawdę w dobrym tempie i bez żadnych przycięć animacji i ścinek i to bardzo cieszy. Należy również odnotować, że w telefonie jest 16 GB pamięci wewnętrznej, z czego mniej więcej 11 GB jest dostępne na pliki użytkownika. Telefon pracuje w chwili obecnej na Androidzie w wersji 5.1, jest zapewniona już aktualizacja do wersji 6.0. Jest również najnowsza wersja nakładki systemowej TouchWiz, która nie obsługuje dwóch klików w celu wybudzenia urządzenia, natomiast wystarczy nacisnąć fizyczny klawisz domowy, który znajduje się pod ekranem i efekt będzie taki sam. Można również telefon zabezpieczyć na różne sposoby, na przykład sekwencją przesunięć w różne strony.
Można również oczywiście skorzystać z czytnika linii papilarnych, który znajduje się tutaj właśnie w tym klawiszu domowym. Działa bezbłędnie, szybko i myślę, że praca z nim jest naprawdę świetna. Da się również telefon szybko odblokować, po prostu naciskając ten klawisz dłużej, jeżeli macie ustawione odblokowanie przy pomocy odcisku palca. Nie trzeba go najpierw wybudzać, dopiero później przykładać palec. Podoba mi się również bardzo efekt, który jest na tym ekranie blokady. Wygląda naprawdę świetnie, to jest bardzo ładna animacja, która zawsze mi się podobała w telefonach Samsunga, kiedy ją tutaj odnajduję. Na pasku powiadomień z kolei są skróty do ważnych funkcji urządzenia, można sobie poprzestawiać ich kolejność, można również skorzystać z funkcji S-szukacz, która pozwala przeszukać całą zawartość urządzenia. Jeżeli na przykład chcecie znaleźć jakieś słowo w SMS-ie, albo jeżeli chcecie znaleźć jakąś konkretną treść, ta funkcja pomoże. Jest obsługa motywów, w związku z tym można personalizować sobie urządzenia. Kilka motywów jest wgranych na start, można również pobierać dodatkowe. Menadżer wielozadaniowości jest z kolei wyposażony w klawisz, który pozwala zamykać wszystkie aplikacje pracujące w tle. Można również podzielić ekran na dwie części i używać dwóch aplikacji na raz, używając właśnie przycisku, który znajduje się w tym menadżerze wielozadaniowości, albo naciskając klawisz, który go oznacza pod ekranem trochę dłużej. Jeśli chodzi o same te klawisze pod ekranem, to nie podoba mi się ich podświetlenie. Ono jest bardzo krótkie i nie da się sterować długością podświetlenia i uważam, że to jest nieco niewygodne, bo trzeba się ich nauczyć na pamięć. Natomiast z rzeczy dodatkowych bardzo podoba mi się z kolei to, że wystarczy kliknąć dwukrotnie klawisz, który znajduje się pod ekranem, ten domowy, po to, żeby włączyć aparat fotograficzny. To jest trik, który uważam za bardzo przydatny, bo działa nawet wtedy, kiedy telefon jest zablokowany i zabezpieczony odciskiem palca. Świetna rzecz. Na pokładzie są dostępne również aplikacje Microsoftu, takie jak na przykład Word, Excel czy PowerPoint. Można również oczywiście obsługiwać multimedia. Odtwarzacz muzyki to aplikacja bardzo przejrzysta i ładnie wyglądająca, taka, w której znajdziecie możliwość wyszukiwania muzyki w folderach. Ta funkcja nazywa się katalogi. Nie ma niestety nadal opcji pobierania okładek, ale jest za to kilka opcji wsparcia jakości dźwięku, na przykład Sound Alive Plus czy wzmacniacz lampowy. Można również sterować sobie jakością dźwięku w klasycznym equalizerze i muszę stwierdzić, że ona jest naprawdę dobra. To znaczy rzeczywiście z telefonu można być zadowolonym. To nie jest topowa jakość, jeżeli chodzi o telefony muzyczne, ale myślę, że zbliża się w tym kierunku, w związku z tym większość osób będzie na pewno z tego telefonu zadowolona. Jeśli chodzi o odtwarzanie filmów, jest dedykowana aplikacja, która ma bardzo fajną obsługę poprzez gesty. Można sterować jasnością, głośnością czy przewijaniem na podglądzie, przeciągając tylko i wyłącznie po ekranie. Jest również wsparcie dla napisów, natomiast wsparcie dla kodeków i formatów niestety nie jest najlepsze z możliwych, w związku z tym polecam doinstalować zewnętrzny program, on sobie z tym poradzi. Główny aparat urządzenia ma z kolei 13 megapikseli, pojedynczą skuteczną diodę doświetlającą scenerię, optyczną stabilizację obrazu i wystaje z brył urządzenia mniej niż w przypadku Galaxy S6, co również należy pochwalić. Po włączeniu w samym interfejsie w trybie automatycznym możecie zmienić rozdzielczość, możecie włączyć lampę błyskową i w zasadzie to jest wszystko z takich rzeczy podstawowych. Oczywiście można również przełączać się do innych trybów, jest na przykład tryb panoramy, tryb HDR.
Można również wskoczyć sobie do trybu profesjonalnego, który niestety zupełnie nie przypomina tego, który jest dostępny właśnie w Galaxy S6, bo w nim da się zmienić tylko i wyłącznie ISO, balans bieli i ekspozycję, to jest za mało. Jest również dedykowany tryb nocny, w którym telefon próbuje znaleźć złoty środek pomiędzy wysokim ISO a dłuższym czasem naświetlania i efekty pracy z nim są ok, nic więcej, niestety te zdjęcia wychodzą mocno zaszumione. Natomiast przy okazji zdjęć, które są robione przy znacznie lepszych warunkach oświetleniowych, trzeba stwierdzić, że aparat jest naprawdę świetny. Rejestruje ogromną ilość detali, naprawdę rewelacyjną, kolory wyglądają fantastycznie, rozpiętość tonalna również jest na świetnym poziomie i to jest aparat fotograficzny, który można nazwać lepszym niż w niektórych flagowych urządzeniach, więc to jest duży atut. Jeśli chodzi o aparat na froncie, również jest znakomity, to jest 5-megapikselowa matryca, która rejestruje dużo detali z ładnie wyglądającymi kolorami, bez żadnych zaszumień czy powiedzmy jakichś tam efektów mgieł. Jeśli natomiast chodzi o nagrywanie wideo, telefon radzi sobie z rozdzielczością 1080p i nie oznacza to na pewno najwyższej rozdzielczości, jaka jest możliwa, jaka jest dostępna na rynku. Natomiast filmy również są bardzo dobre, działa świetnie optyczna stabilizacja obrazu, ilość detali jest naprawdę świetna, kolory wyglądają super, w związku z tym spokojnie można tym telefonem nawet dłuższe filmy kręcić. W telefonie znajdziecie na start dwie przeglądarki internetowe, Chrome i Internet. Ta druga ma fajny trik z tym, że zapamiętuje hasła i pozwala się później logować do różnych witryn przy pomocy odcisku palca. Jest oczywiście również obsługa sieci LTE. Jeśli chodzi z kolei o czas trzymania na jednym ładowaniu, byłem zadowolony z telefonu. 3 dni udało mi się raz osiągnąć w cyklu mieszanym. Gdyby to zdarzało się za każdym razem, byłbym bardzo, bardzo zadowolony, ale spokojnie, 2 dni nie są żadnym problemem dla tego telefonu. W związku z tym również muszę ten parametr pochwalić. Podsumowując, Samsung Galaxy A5 2016 to telefon, który jest świetnie wykonany, ma bardzo ciekawy, elegancki, nowoczesny design, ma również rewelacyjny wyświetlacz, udany procesor, bardzo fajny, przejrzysty interfejs i fantastyczne multimedia. I jakby tak nieco zmrużyć oczy, to można byłoby nawet udawać, że jest to urządzenie flagowe, a na pewno może konkurować z urządzeniami eks-flagowymi. Z rzeczy, do których mógłbym się przyczepić, wymieniłbym tylko i wyłącznie cenę. Uważam, że ona jest trochę za wysoka na start, szczególnie wtedy, kiedy Galaxy S6 zdążył już mocno stanieć. Natomiast z drugiej strony po prezentacji poprzednich telefonów serii A nie jest to żadnym zaskoczeniem, że za ten telefon trzeba wydać odpowiednie pieniądze. Jeśli tylko macie taką gotówkę w portfelu i chcecie na ten telefon trochę wydać więcej pieniędzy, to oczywiście ja mogę telefon gorąco, gorąco polecić. Z tego miejsca zadaję również Wam pytanie, co Wy sądzicie o Galaxy A5 2016? Czy telefon jest udanym zamiennikiem dla niektórych flagowców? Czy może powalczyć na przykład z Honorem 7 albo Huawei P8? Napiszcie, co sądzicie w komentarzach. Jestem ciekaw, jaka jest Wasza ocena tego telefonu. Jeśli macie jakieś smartfonowe pytania, to oczywiście również zapraszam do zadawania ich w sekcji komentarzy. Jeśli film uważacie za przydatny i Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, to jest zawsze przyjemna rzecz. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to kliknijcie subskrybuj teraz, po to, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!